Roku. A dlaczego to jest ważne? Bo właśnie w Internet Explorerze 4.0 po raz pierwszy był taki bogaty dokument Object Model, czyli taki programistyczny API do robienia dynamicznego HTML-a i był też tam obiekt XML HTTP Request. Także jeżeli komuś się chciało, to był w stanie robić Ajaxa już 8 lat temu i nawet czasami powiem szczerze, że tego typu koncepcje stosowaliśmy, na przykład robiąc takie kaskadowe kilka na przykład dropdownów, gdzie nie wiem, się wybiera najpierw kraj, a później województwo, to się dawało na piechotę zrobić nawet bez frameworków Ajaxowych. Frameworki Ajaxowe strasznie ułatwiają życie, no ale wiecie, to jest tak, że w związku z tym, że łatwo można pójść do sklepu i kupić wiertarkę, to nie znaczy, że później trzeba chodzić i wszędzie wiercić dziury, tak? No bo to mniej więcej jest na tej zasadzie. W związku z tym nie ma obowiązku robienia każdej rzeczy na Ajaxie z drugiej strony. A tak by się mogło wydawać, jak się słucha, ile jest w ogóle zamieszania i jakie to jest w ogóle bardzo fajne. Natomiast trzeba też uważać na parę rzeczy, dlatego że Ajax to nie jest taki jakby panaceum na wszystko, jest to coś, co może rzeczywiście pozwolić budować nam aplikacje, które działają tak jak aplikacje Windowsowe. Może jest to coś, co pozwala nam zrobić aplikacje, które pobierają różne dane po stronie klienta i to często z różnych tam rozproszonych źródeł. I to są ważne przesłanki do tego, żeby go używać. To jest bardzo dobra technologia. Natomiast z drugiej strony trzeba pamiętać, że w przypadku takich konwencjonalnych stron internetowych, jeżeli wszystko wsadzimy w taki panel Ajaxowy albo zrobimy, że to będzie działać właśnie tak bez przeładowywania, to wdepniemy w takie problemy jak problem z pomiarem statystyk stron, jak problem z indeksowaniem przez na przykład Google, jak problem z działaniem przycisku do przodu i do tyłu. Także trzeba to używać z głową i wiedzieć, co się wydarzy i żebyśmy tego użytkownika za chwilę nie uszczęśliwili na siłę.